Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj mamy 2 lutego 2023 i patrzcie, co mamy na dzisiaj. Wspaniały anioł, który trzyma w rękach serce. No? Różany kryształ serca, który wibruje wspaniałą miłością, współczuciem, dobrocią i tym, co najlepsze. Jeżeli szukasz nowej miłości, ten anioł przynosi ci wiadomość, że nadchodzi. Jeżeli szukasz w swoim związku głębszej miłości, głębszego może połączenia z kimś, ze swoim partnerem na przykład, mówi, że to też jest możliwe. Ale przede wszystkim, kiedy ja patrzę tutaj na tego pięknego anioła, to co widzę, to potrzebę kochania siebie, zaakceptowania siebie, jaką czy jakim się jest, pracy nad sobą, bycia asertywnymi, zaaprobowaniem siebie takimi, jakimi jesteśmy. Czy kochasz siebie? Jak bardzo? Buziaczki i pa!